Hej, siemano, z tej strony Wattsu, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, znowu na Kumplowicach, znowu niestety nie z Pitersonkiem, a sam. I sytuacja wygląda tak, od poprzedniego odcinka troszkę się zmieniło, ponieważ jak widzicie już tutaj chciałem stworzyć leje, yy, mam żelazną zbroję, mam żelazne ogólnie przedmioty, parę diamentów tam w domku i plecak. Plecak, który nie kosztuje jakoś super mało, ale też nie jest jakoś specjalnie wymagający, żeby coś stworzyć. I tak, mam przy sobie dwa staki dirta, żeby dostać się na te latające U F O, wyspę, jak to to chcę nazywać, tak będzie to nazywać. I właśnie teraz w tym odcinku będziemy to robić, bo strasznie zastanawiam się, co tam jest. Wiem, że chłopaki już jedni tam wchodzili, ale ja jeszcze nie, więc bardzo chciał... Spadają slajmy i to jest dosyć martwiące. Niezbyt lubię slajmy, szczerze mówiąc. Czekajcie, jak to tutaj po- położyć? O. To będzie dobrze chyba. Mam nadzieję, że tyle nam starczy w ogóle, bo mamy tylko dwa staki. No, tam na górę trzeba się dostać. Weźmiemy sobie tarczę do drugiej ręki. I... Aha, no. To nie był dobry pomysł jednak. Ale dostaniemy się tam jakoś. Widzę tam jakieś kolorowe drzewa? Jakieś... jakąś wodę? Co tam jest? Zobaczcie. Jakaś kolorowa wyspa. U F O to raczej nie jest, jak napisała jedna osoba w komentarzu pod, pod poprzednim odcinkiem. No ale... Nie wiem, naprawdę pierwszy raz to widzę. Ale wiem, że są tu slajmy i nie wiem, czy to na, dla mnie jest na rękę, bo nie lubię slime'ów. W sensie są okej, póki nie jest ich za dużo, <laughs> po prostu. Mam wrażenie, że większość spadnie na dół. Ej, co to jest? Jakby, w sensie... Spodziewałem się czegoś więcej? Tak to mogę nazwać? Na pewno stworzymy super item stąd, bo widziałem, jak, co chłopaki robią, co mają i naprawdę jest naprawdę kozacki, naprawdę, naprawdę, za dużo razy naprawdę wiem, ale jest naprawdę kozacki przedmiot. To się od tego odbije? Tak, okej, dobra. Slime musimy pokonać. Zebrać slime bole. Yy, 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 więcej nie ma? Ja się tu od wszystkiego odbijam. Co to jest? Czym się to zbiera? I czemu się od tego wiecznie będę odbijać? Nie, dobra. Kongli, Congealed Green Slime Block. Ok. I musimy stworzyć na pewno slime bootsy. Spójrzcie, są tutaj. I to chyba z jakichkolwiek ze slime bloków. Byle były tego samego koloru. I jeszcze musimy stworzyć to. Ale dwie nici to spokojnie gdzieś tam ogarniemy na szybko. Może będzie mieć akurat Peter, chociaż aktualnie go z nami nie ma, jest na serwerze.
I przyszykowałem też jedną fajną rzecz, ale to już nie dzisiaj. Dla Petera, jest naszym szefem, jakby naszego teamu, chociaż na razie poznaliście jedną osobę tylko Petera z naszego teamu, to... Chociaż znacie jeszcze stolarza, prawdopodobnie też będzie w naszej drużynie. Czekajcie, bo ja nie wiem, ile tego potrzebuję, zaraz wezmę tego jakoś więcej. Nie wiem, czy w ogóle powinien zbierać to mieczem. Co to jest? A, to też jest drzewo z tego. Okej. To dosyć ciekawie. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Co to? Półpłytki? Ty, co to jest? Tego rozwalić nie mo- A, można. Co się stało? Czy ja spuściłem wodę na dół? A, bo to chmura jest. Aha. A, no to wszystko teraz tłumaczy. No ja patrzę, to takie białe, dziwne, nie, nie wiedziałem, co to jest kompletnie, naprawdę. Mm, nie wiem, czy niszczyć to. W sensie to... To się może przydać w sumie? Znaczy przydać, w sensie jakby trochę to zajmie. No nie, no to się tego się ciągle odbija. Da się jakoś to zatrzymać? Nie. Można się wybić bardziej. No to nie, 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 niedobrze. Mogę tym dom otoczyć. Chyba tyle powinno nam spokojnie starczyć. Chwilę, ile to kosztuje? Um, kule szlamu. Mam ich trzynaście. I nić. To była nić, nie? Tak, dokładnie. No, to powinno starczyć. Lecimy do wody, do domku. No, to trochę, trochę jest daleko do domku. No, w sumie tylko dwieście kratek. W sumie mógłbym to zrobić strasznie o, dużo, o wiele szybciej, bo z tego co wiem, to te buty i ten slime sling jest naprawdę kozackim przedmiotem. Ale no co, no musimy najpierw go stworzyć, a do tego są potrzebne nam nici, których najprawdopodobniej w domku nie mam, <laughs> bo nie zabijam pająków. Znaczy gdzieś tam w takiej pewnej ukrytej skrzynce, której na odcinku nie będę pokazywać, żeby nikt z innej drużyny przypadkiem się nie dowiedział. Pewnie jakąś bym miał, bo to jednak chcę stworzyć sobie plecak. Taki dosyć duży plecak, bo ten jest, ten jest prawda niby wielki, ale ma tylko yy, cztery rzędy slotów. Chciałbym mieć jednak więcej. Czekajcie. A, to tutaj jest, no. Tu chciałem sobie zrobić automatyczną farmę, tylko że nie wyszło mi. <laughs> Jeszcze nie użyłem nawet lei, ale to już inna sprawa. Sprawdźmy, czy Peter ma jakieś nici. Ma.
Dwie chyba nam starczą, nie? Dobra, to stworzymy to w sumie albo u siebie w domku, będzie tak, wiecie, wiecie, tak lepiej. Patrzcie. Dobra, mamy to. I z tego co pamiętam, tak, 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 tak i tak. O, mamy sling, slime slinga i tworzymy budki slime bootsy. Zaprezentuję wam samo działanie slime bootsów. Ym, jak, jeżeli ktoś go nie zna, bo dużo osób może z was go nie znać, albo widzieliście chłopaków, skaczemy, odbijamy się i tak dalej. Ale ze slime slingiem zabawa się dopiero zaczyna, bo załóżmy, tam mamy pustynię pięćset trzydzieści siedem, no pięćset trzydzieści klatek stąd. Robimy tak i lecimy. Patrzcie to. Jak dużo kratek można się przetransportować samymi tymi butami. I spójrzcie jeszcze raz, tylko tak, żeby do wody nie trafić. Cyk. Odbijamy się. No, jest, tam do wody trafiliśmy, to już inna sprawa, ale patrzcie, jesteśmy tak blisko już pustyni, że wystarczy zrobić jeszcze raz tak. A, no jakbyśmy jeszcze nie trafili w drzewo, to byłoby super. A i właśnie, <laughs> nie próbujcie tego robić, jak, to, jak, ma, jak gracie na tym modzie, nie próbujcie tego robić bez butów, naprawdę, bo źle to się skończy. Strasznie źle. Wiecie, co by się stało, jakbym spadł z takiej wysokości. Chociaż nie no, może do przeżycia to nawet takie. O i zobaczcie, już jesteśmy na pustyni, domek mamy pięćset trzydzieści kratek stąd, tak jak wcześniej była pustynia. Więc widzicie, szybki transport jest, jest kozacko. I myślę, że moglibyśmy zrobić coś takiego, że... Bo przygotowałem pewną rzecz, wykopałem ją trochę i, i muszę zrobić to, bo jednak wiecie, Pitersonek jest naszym szefem. I w sumie nie dogadywałem się o tym z nim, bo chcę mu zrobić taką niespodziankę, tylko musi go nie być w domu. Ja wiem, że on jest na serwerze, ale chciałbym zobaczyć, czy uda się to zrobić tak, żeby on nie wiedział i jednak, wiecie, tak na moim odcinku będzie to, co zrobię, a na jego odcinku będzie jego reakcja. Może nie dzisiaj, a jutro, zobaczymy. Ale naprawdę będzie jego reakcja, tak myślę. Przynajmniej postaram się go o to poprosić, żeby jak wbije do swojego domku zaraz, to, to nagrał sobie swoją reakcję na to. A będą to, patrzcie, tu mam jego domek, tu mu postawiłem już wcześniej yy, budę dla psów, no co prawda tylko jedną, no ale ten. I zobaczcie, ile tu jest wolnego, niezagospodarowanego miejsca. I chciałbym to wykorzystać w taki sposób. Przygotowałem już wcześniej trochę rzeczy. Ogólnie stworzyliśmy wczoraj gaming room w tamtym pomieszczeniu, tam nie będę wam tego dokładnie pokazywać gdzie. I jest tutaj krzesło, czarne biurko, ale te czarne biurko i ten P C, to, to wszystko na razie wyrzucimy stąd. Kompletnie przerobimy to z powrotem na jakby barwniki, bo kiedy wam wytłumaczę, jak działa ten stół dokładnie. I tu mamy trochę barwników i tak dalej. Więc robimy biurko. Myślę, że te biurko będzie dobre. Krzesło, chyba jak to mam krzesło, to jest biurowe zwykłe krzesło, czy nie? Office chair, no to wpiszmy, wpiszmy chair. Hmm, który by tu wybrać? Takie najlogiczniejsze, pewnie biurowe będzie, myśli, myślę. To jest trójka i chyba tą samą, tylko że w innym kolorze. To jest ta? A to jest wooden chair. To jest wooden chair? To nie jest wooden chair. To jest, ale jak to wygląda, halo? A, to nie, to ja takiego krzesła nie chcę. Ja myślę, że to jakieś ładniejsze jest. Hmm, jakie bym tutaj włożyć te krzesło do tego domku? Na pewno nie wooden. Na pewno nie drewniane. Office chair. O, o, takie białe może będzie lepsze. Patrzcie. No, lepiej, tak bardziej do biura. I tak, bierzemy teraz screen. Mamy screen and keyboard. Taki, wiecie, z myszką i klawiaturą. Screen left, screen right, to bierzemy też. I no, to, to nam nie będzie potrzebne. Yy, musimy jeszcze włożyć peceta, bo wiecie, co to za monitory i myszki bez peceta, bez jakiegoś komputera. Myślę, że do Petera, a damy mu pomarańczowy, bo wiecie, on jest rudy, to damy mu pomarańczowy. I ostatnia rzecz, skoro wiecie, tutaj wszyscy nagrywamy, będzie wideo, kamera. Wideo, wideo, o tak. To jest naprawdę zaawansowana kamera. I teraz musimy zobaczyć, czego przypadkiem nie ma w domku. Mam nadzieję, że nie ma go w okolicy. Nie widzę go też jakoś specjalnie na minimapie. Nie wiem, gdzie on może być. Jest to dosyć martwiące. Słuchajcie, bo to nie jest dobre, ale tak może stać. Nie, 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 to nie, nie jest fajne. To jest tak. Bo to jest szerokie na tą stronę. O nie. Zrobimy mu to tak, patrzcie. Cyk. Mm, usuniemy to. Cyk, cyk. No nie wygląda to najlepiej, no ale dobra, już tam nie marudźmy. Mm, screen right. A bardziej tutaj to mogę postawić, czy nie? O nie. Pitersonek teraz się zrespi tutaj w swoim domku. Albo nie. Patrzcie, nie zrespił się, dobra. Uff, to było bardzo bliskie.
Mm, a jakbyśmy to tak zrobili? Nie no. On sobie to najwyżej jakoś to przemebluje, ale... Czekajcie, ile już mamy w ogóle? piętnaście minut, to już jest strasznie dużo. Dobra, postawmy to tak. Tutaj monitor. Myślę, że jakbyśmy postawili sobie te dwa bloki, że można było od czegoś to postawić. O, cyk. No nawet Minecraft, zobaczcie, już od razu z miejsca odpalony. Oni od razu wiedzą, co Pitersonek potrzebuje. Tutaj screen left, patrzcie, o jak ładnie. Super jest, naprawdę. Kamera. A, jeszcze P C by się w sumie przydał, no to P C będzie stał tutaj. W tą stronę będzie świecić sobie częściami tysiąc pięćdziesiąt Ti, jakimiś tam wszystkimi, takie jako, taką jaką ma Peter. I myślę, że jakbyśmy wzięli, no podwędzimy z tego domku tutaj na podwyższeniu kamerę taką zaawansowaną kamerę, no może bardziej w stronę krzesła, którego jeszcze nie ma. A to musi tak stać. No dobra, to będzie stało tak. Tutaj cyk. I patrzcie, jakie jest piękne stanowisko. No, Peter sobie to zmieni, ale na razie zobaczcie, to jest Minecraft, jakiś pulpit, wszystko. To nawet nie wiem, co to prawda, jakieś wygląda, jakieś programowanie. No i co? Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Pewnie zobaczymy się, widzicie się teraz ze mną o godzinie około czternastej, zgaduję. Mam nadzieję, że będę wstawiać już odcinki tak stale, stale o czternastej, wczoraj było o trzynastej, dzisiaj będzie o czternastej i wiecie, mam nadzieję, że Pitersonkowi się spodoba. Wbijcie do niego na kanał, będzie gdzieś tam link bodajże, albo tam, nie wiem dokładnie, do jego kanału. Na pewno będzie w opisie, a teraz co? Żegnam się, narka.